Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Robloxa z Maciejem. Dzisiaj Urbanmove cztery, yy, czyli mapa, mm, serwer z autobusami i mm, pojazdami na licencji, w cudzysłowie Unitbana i mm, Ukrainian Tramfana. Jest bardzo spory wybór mm, zarówno autobusów, jak i tramwajów i są ciekawe modele tramwajów, których wcześniej jeszcze nie widziałem. Yy, Z góry też muszę wam powiedzieć bardzo ważne ogłoszenie, mianowicie Roblox nie będzie już się pojawiał na kanale Maciej Cała. To jest jeden z, osta- z, z ostatnich odcinków, ale na tym kanale, podkreślam. Od teraz Roblox z Maciejem będzie się pojawiał na moim drugim kanale, Wszechstronny Miłośnik. Także zapraszam do subskrypcji. Tam oczywiście też jest playlista Roblox z Maciejem. Odcinki będą po prostu kontynuowane na tamtym kanale. Będą się pojawiać nieregularnie, ale, ale częściej niż tutaj, niż tutaj się pojawiały. Będzie ich mm, na pewno więcej. Na tamtym kanale będą, będą też filmy z piwnic, komunikacja miejska, no a także windy. To będzie po prostu taki, to jest właściwie taki drugi kanał, po prostu o, o właściwie identycznej tematyce co, co ten główny, ale po prostu yy, stwierdziłem, że yy, gry i Roblox, znaczy gry yy, łącznie z Robloxem będą się pojawiały właśnie tam. Yy, także w opisie do filmu macie yy, macie po prostu link do tego kanału. Yy, no i zapraszam do, do bycia na bieżąco właśnie z Wszechstronnym Miłośnikiem. A tymczasem yy, wsiedliśmy do wagonu trzynaście N w malowaniu de facto poznańskim. Są też tutaj wagony Moderus Alpha i taka lekko zmodernizowana sto pięć oraz jeszcze wcześniej, wcześniej tu jeszcze stała sto pięć taka techniczna pick-up. Jest zrobiona sygnalizacja tramwajowa. No właśnie, sygnalizacja jest sprawna, bardzo ładnie działa. Świeci się teraz, no właściwie się zmienia już na, na czerwone, że tak powiem, dla tramwajów skręcających w prawo. Ale ten gościu z przodu ma chyba słaby ping, bo coś mu powoli idzie, idzie to wyjeżdżanie z zajezdni na trasę.
No jak widzicie, niestety tutaj mm, jest sporo, sporo yy, ludzi łamiących przepisy niestety. No jak na każdym serwerze się zdarza, niestety. Yy, szkoda, ponieważ gdyby każdy, gdyby każdy się stosował do, do sygnalizacji, zakazów i nakazów, to rozgrywka byłaby bardzo przyjemna. A tak to, no to sami widzicie, jak, jak po prostu jest. Myślę, że się przesiądziemy może do jakiegoś innego pojazdu. Albo przejedziemy się może sami. No tylko, że niestety jest taki, taki korek się utworzył. Troszkę. I tutaj mamy mm, komendę mm, nie policji, a milicji obywatelskiej, pod którą stoją duże Fiaty yy, milicyjne. Jak widać. No, hm. Fajny pomysł. Siadamy do Moderusa. Na całe szczęście jednak udało się, yy, udało się ogarnąć jakiś, jakiś spokojny przejazd tramwajem. Bardzo ładnie wykonany model tego Moderusa, podoba mi się. Ja osobiście nie mam nic w ogóle do wyrobów Modertransu. Podobają mi się alfy, bety yy, i gammy. No lubię po prostu te tramwaje. Tylko przed nami jedzie ta trzynastka, która strasznie blokuje ruch. Niestety.
Dobrze, że, dobrze, że są zrobione osobne perony. Hmm, tutaj na tej pętli. Uda nam się wyprzedzić. Może tam trzynastkę, fajnie by było. No i całe szczęście. No tylko musimy poczekać, aż sygnalizacja tutaj yy, pokaże jazdę na wprost. Tak, zwrotnica ustawiona na... Musimy zaczekać na zwrotnicę ustawioną na wprost. Bo jedynka skręca, widzę, na ten lewy peron, a dwójka jedzie prosto. Ten motorniczy, z którym jedziemy, jest widać bardzo yy, ogarnięty i rozsądny i gra, yy, gra dla przyjemności, a, a nie po prostu dla yy, Kacper siedem K D H Z. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam, jeśli to oglądasz. Yy, I szacun, bo yy, dzięki tobie mogę nagrać <laughs> normalnie odcinek. Tutaj właśnie jedzie yy, sto pięć po lekkiej modernizacji. Zresztą z tego co widzę, to ciężko będzie chyba się z kimś przejechać. Musimy się przejechać sami. A postawimy sobie dzisiaj na y, Mana. Hmm, tylko nie wiem, w którym, w którym, y, jaki kierunek tutaj trzeba ustawić teraz. Zobaczmy, o, dostałem zaproszenie od tego użytkownika. To bardzo miło. Yy, włączamy światła do jazdy, znaczy światła mijania, bo światła dzienne to są włączone. Że właściwie to można wyłączyć światła mijania, bo warunki atmosferyczne <laughs> są sprzyjające, więc, więc można jechać bez świateł yy, mijania, wystarczy na samych dziennych. Poczekajcie, stacja kolejowa. Aha, czyli, czyli jedziemy teraz w prawo. Tak, nie zajeżdżamy drogi tramwajom. Tutaj skręcamy w prawo.
A i tu jest ta pętla, chyba North Estate. Okay. To zmienimy sobie na stację kolejową teraz. No, zrobimy cały kurs od pętli do pętli. Jak widzicie, ktoś jedzie pod prąd. No standard, niestety standard. Ludzie jeżdżą w cały świat. No są nieliczni po prostu, którzy, którzy starają się zachowywać przyjemną rozgrywkę. O. Bardzo ładnie wygląda ta sceneria tutaj też. No i ta trzynastka chyba ciągle jedzie przed tym Moderusem Alpha, tak mi się wydaje. Na to wygląda. Pozdrawiam też użytkownika Marek pięćset trzydzieści, który polecił mi ten serwer. Dziękuję za polecenie. I zapraszam na kanał Wszechstronny Miłośnik, również mój kanał, na którym właśnie od teraz będzie się pojawiać Roblox i inne gry.
I dojechaliśmy do pętli. Yy... I myślę, że to by było na tyle z tego serwera. Yy, przypominam, jest to ostatni już odcinek z komunikacji miejskiej w Robloxie, przynajmniej na kanale Maciej Cała. Będzie jeszcze jeden tylko film z Robloxa, ostatni na tym kanale. Od tej pory będą wszystkie filmy z Robloxa na kanale Wszechstronny Miłośnik. Natomiast w przyszłości będą się pojawiały również live'y z, Ro- z Robloxa, no i będą one na, na, na głównym kanale, czyli właśnie tutaj. Ale to dopiero za ładnych parę miesięcy. A tymczasem żegnam się z wami serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmach.